Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Revloux, zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Będzie poświęcony najnowszej bohaterce Nexusa Qhirze. Chyba tak to się czyta, tak? To jest Qhira, tak? Bo tego H się nie wymawia, z tego co ja wiem. Okej. Wygląda w następujący sposób, proszę bardzo. Będzie prowadzona z najnowszą aktualizacją do Hotsa omówioną w poprzednim odcinku, także proszę tam sobie zajrzeć na kanał. I tak, majestatyczne orbitalne megastruktury, wspaniałe, lśniące złotem miasta i zaawansowana technologia Iresji słynne były w całym Nexusie. Niestety dobrobyt i potęga stały się zarzewiem konfliktów, kiedy wojujące frakcje Iresji zniszczyły te krainy i strzaskały jej osobliwość. Słynna wojowniczka imieniem Qhira musiała salwować się ucieczką. Dziś Qhira jest łowczynią nagród i przemierza Nexus w poszukiwaniu innych ocalałych z zagłady jej ojczyzny uzbrojona w miecz łańcuchowy. Dziś przedstawiamy Wam Qhirę, drugą obok Orfei, postać stworzoną specjalnie na potrzeby uniwersum Heroes of the Storm. Qhira to niezwykle potężna, zwinna zabójczyni, która doskonale radzi sobie z zadawaniem ogromnych obrażeń pojedynczym przeciwnikom, by następnie błyskawicznie się wycofać dzięki swojemu chwytakowi. Czyli coś w podobie co ma Sonia na przykład. Zapraszamy do lektury, a kiedy już dowiecie się więcej o Qhirze, koniecznie wypróbujcie grę u jej boku na PST, czyli na publicznym serwerze testowym. Premiera nowej bohaterki w pełnej wersji Heroes of the Storm będzie miała miejsce w tygodniu 6 sierpnia, czyli prawdopodobnie w środę z tego tygodnia, tak? Styl gry. Jest to oczywiście zabójca, który walczy w zwarciu. Podobną klasę miała właśnie Orfea, czyli pierwsza bohaterka Nexusa. Obejrzyjcie sobie filmik z prezentacją postaci, aby przekonać się, jakimi potężnymi zdolnościami dysponuje Qhira. Proszę bardzo, mamy tutaj ten filmik. Napisy w języku polskim.
Proszę bardzo, i tak się prezentuje właśnie Qhira. Cinematyki Blizzarda po prostu mnie rozwalają, naprawdę fajne są wykonanie tutaj każdej postaci. Prezentacja bądź aktualizacja, świetna, po prostu postać Qhira bardzo dobrze wygląda. I tak, to było zaczątek fabuły, tutaj był w tym filmie praktycznie przedstawiony cała Qhira. Styl gry zabójca w zwarciu, obejrzyjcie, no to mówiłem już o tym. Teraz przejdźmy sobie do zdolności. Rzeź. Pod Q mamy zdolność rzeź. Qhira wysuwa miecz łańcuchowy i atakuje we wskazanym kierunku, zadając obrażenia napotkanym po drodze przeciwnikom. Czyli tak jak widzieliście, tak zrobiła takie łubudu dla przeciwników na filmie. Pod W mamy krwawy amok, działanie pasywne. Ataki podstawowej zdolności wywołują u przeciwników krwawienie. Efekt ten zadaje obrażenie, kumuluje się maksymalnie 5 razy. W chwili aktywacji krwawy amok zadaje dodatkowe obrażenia i leczy Qhirę, przywracając jej zdrowie za każdego wrogiego bohatera objętego działaniem tego efektu. Wartość obrażeń i skuteczność leczenia wzrastają wraz z liczbą poziomów kumulacji działających w danym momencie na bohatera. Obrotowy zamach. Miecz Qiry zaczepia się o pierwszego trafionego wrogiego bohatera i ogłusza go. Kiedy miecz zaczepi ofiarę, Qhira zaczyna wirować wokół celu i zadaje obrażenia przeciwnikom znajdującym się między nią a wrogim bohaterem. Ponowna aktywacja powoduje doskok Qiry do celu, rzucenie go w tył, zadanie obrażenia i ogłuszenie celu. To też jest bardzo podobnie jak Sonia, tylko że to jest postać z Nexusa i troszeczkę inaczej działa. Pierwszy ult, nieustępliwe natarcie. Nieustępliwe natarcie. Zdolność bohaterska 1. Qhira dobywa miecza i wykonuje serię zamaszystych cięć. W czasie działania zdolności rani wszystkich pobliskich bohaterów, a w chwili jej zakończenia rani wszystkich pobliskich wrogich bohaterów i ogłusza ich. Czyli tak jak widzieliśmy na filmie, to tak jakby wąż tworzy, tak jakby węża, nie? I tak, takie są zamaszyste właśnie cięcia.
Tu ktoś zjadł E. Ogonek do E ktoś zjadł. Ostateczny cios, zdolność bohaterska 2. Po upływie krótkiego czasu oczekiwania Qhira uderza mieczem w ziemię, zadając znaczne obrażenia wszystkim przeciwnikom na jego drodze. Zdolność zadaje dodatkowe obrażenia ciężko rannym przeciwnikom. Oraz pod D mamy cechę, czyli chwytak. Qhira wystrzeliwuje chwytak, który przyciąga ją do trafionego elementu terenu. Jeśli trafiony zostanie wrogi bohater, otrzymuje on obrażenia, a Qhira zostaje do niego przyciągnięta i wymierza mu cios kopnięciem, zadając dodatkowe obrażenia. Ze zdolności można korzystać w czasie działania obrotowego zamachu. Przyjaciele i wrogowie, przydatni sojusznicy Anduin. Może włączyć się w starcia rozpoczęte przez Qhirę, unieruchamiając przeciwników przy pomocy ekspiacji lub pomóc jej w ucieczce dzięki skokowi wiary. Zdolności Malfuriona zapewniające leczenie z upływem czasu mogą trzymać Qhirę przy życiu nawet wówczas, gdy oddzieli się ona od reszty drużyny. Ponadto Qhira może skorzystać z obrotowego zamachu, aby odbić przeciwniku prosto w oplatające korzenie Malfuriona. DHK może doskakiwać do przeciwników wraz z Qhirą i pomóc jej odizolować cel od wsparcia drużyny, a Symbiont Abatura znacząco wzmacnia Qhirę, dzięki temu można ona wygrywać w starciach 1 na 2, a nawet 1 na 3, jeśli odpowiednio rozłoży w czasie swe zdolności. To prawda, widzieliśmy to na przykład w filmie. Główne cele. Qhira zadaje znaczne gwałtowne obrażenia, dzięki czemu bardzo skutecznie eliminuje mniej wytrzymałych bohaterów. Kumulacja obrażeń i efektów leczenia dzięki krwawemu okowi umożliwia jej skuteczne radzenie sobie z większością wrogich zabójców. Jak przystało na samotną łowczyni nagród, Qhira znakomicie radzi sobie w pojedynkach. Wymagające przeciwnicy. Każdy łowca wie, jak ważna jest kwestia wyboru odpowiedniego celu. Wojownicy i inni bohaterowie dysponujący znacznymi zasobami zdrowia będą dla Qiry trudnymi przeciwnikami, czyli na przykład Anub'arak, na przykład Arthas, takimi, którzy mają po prostu tankowie, tak? I ci, którzy mają dużo zasobów zdrowia, będą dla Qiry trudnymi przeciwnikami. Jeśli spróbowałaby zaatakować ich w pojedynkę, podobnie sprawy mają się w przypadku bohaterów dysponujących silnymi efektami ogłuszania i innymi zdolnościami dywersyjnymi. Pola bitew, tutaj mamy diabeł tkwi w terenie. Qhira jest potężną łowczynią, jej zdolności czynią ją szczególnie skuteczną na polach bitew, które zachęcają do wędrowania po mapie i grupowego polowania na wrogów. Wypróbujcie ją koniecznie na Smoczych Włościach, odlewni Volskaya Industries oraz w piekielnych kapliczkach. No prawda, no to prawda, bo tam trzeba dużo podróżować. Na wieżę zagłady już jest, chociaż też na wieżę zagłady też trzeba podróżować. Talenty Qiry poziomu 7 zapewniają jej mocne narzędzie nakierowane na przeżywalność, doskonale łączące się z podstawowymi talentami. Dobrze się zastanówcie dokonując wyboru na tym poziomie, ponieważ to od niego zależeć będą szanse Qiry na przeżycie na późniejszych etapach meczu. Na poziomie 16 możecie rozważyć wybór talentu potężne kopnięcie, które umożliwia Qhirze ogłuszenie wszystkich wrogów bohaterów na obszarze wokół głównego celu i obrotowego zamachu. Na poziomie 20 możecie wybrać talent pas taktyczny, aby zyskać większą Zwiększoną mobilność. Dzięki temu talentowi czas odnowienia chwytaka zostanie wyzerowany, jeśli przeciwnik zostanie trafiony obrotowym zamachem. Czas odnawiania chwytaka upływa również o 900% szybciej, gdy Qhira nie bierze udziału w walce. To nie błąd, to 900% szybciej, naprawdę. Inny talent poziomu 20, nie ma ucieczki. Ujawnia przed Qhirą ciężko ranne wrogi bohaterów ze względu na ich miejsce przebywania na mapie. Kiedy ten efekt ten jest aktywny, Qhira otrzymuje premię do szybkości ruchu i zadaje większe obrażenia. Właśnie, czyli będzie mogła sobie być taką nową, która po prostu masz mało HP, podbiega i zdychasz. Podsumowanie. Ogromnie cieszymy się, mogąc oddać w wasze ręce drugą postać pochodzącą z Nexusa. Zaglądajcie tutaj regularnie, aby nie przegapić najnowszych wieści o Qhirze, a przede wszystkim koniecznie próbujcie na PST lub pełnej wersji gry, gdy dołączy już do pozostałych bohaterów Heroes of Storm w tygodniu 6 sierpnia. Jeszcze raz podkreślam, pokażę wam tutaj to wygląda wszystko. Mamy tutaj Heroes of Storm w aplikacji Battle.net. Wybieramy sobie publiczny serwer testowy, instalujemy i klikamy instaluj, tutaj klikamy rozpocznij instalację i po prostu sobie instalujemy, czekamy, aż się zainstaluje, się zaktualizuje i później możemy sobie już zagrać, tak? I co, to by było na tyle, jeżeli chodzi o Qhirę. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, zostawcie łapkę w dół, napiszcie komentarz do tego filmu. Zachęcam do zaglądania do innych youtuberów, streamerów, takich jak Velon, takich jak Igoras, takich jak MultiplayerGaming.pl, na przykład niekoniecznie z Polski Riker, no i inni, tak? Zawsze macie ich podany w opisie. Oczywiście do tego artykułu link również będzie podany w opisie. Ten link się znajdzie w opisie. Będziecie mogli sobie do tego artykułu zajrzeć sobie samemu na spokojnie przeczytać, bo to, że ja przeczytam, to jest nic. Ja chcę wam pokazać, że istnieje nowa bohaterka i tak dalej, bo mało, chyba prawie nikt teraz z Polski się o tym nie zajmuje, więc chciałem wam to zrobić. I co? Widzimy się na streamach w kolejnych odcinkach. Cześć!